Powierzchnię tą chropowatą, ryflowaną musiałem troszeczkę oklejać. Dobra, przechodząc do rzeczy, bo kurwa te telefony to mnie zatłuką. Eee... Arek, oddzwonię do ciebie, bo teraz nagrywam y, materiał i nie mogę się rozdziesięciorzyć. Dobra. Eee... Cześć, tu Radek z ApexClanu. Zapewne kojarzycie mnie z oklejania właśnie takich maszynek. Um, dzisiaj pomyślałem, że mm, mamy za sobą kilka tam filmów dotyczących oklejania poszczególnych elementów. A dzisiaj wpadła mi w ręce taka R jeden. Po prostu kosa, motocykl praktycznie nowy. I najpierw projekt jest trochę bardziej skomplikowany, natomiast pierwsze co muszę zrobić, to okleić wszystkie elementy na czerwono, dlatego że to jest kolor bazowy. Ten motocykl już był, on taką ma bardzo głęboką czerwień, natomiast to do czego, do, do projektu, który nam potrzeba, musimy troszeczkę tą czerwień wypłaścić, natomiast potem dojdą jeszcze emblematy, jakieś tam dodatkowe elementy i wówczas ten kolor będzie yy, miał sens. Jak widzicie, ja już większość motocykla mam zrobionego, mam oklejonego właśnie w ten kolor, taki soczysty, znaczy soczysty, no taki czerwony, taki yy, czerwony, najbardziej czerwony z czerwonych, o taki, taki ma kolor. E, I mam już oklejone plastiki tutaj i tutaj, e, te górne, które są właśnie polakierowane i ten boczek tutaj. Mam już oklejony e, ten boczek, który jest plastikowy, ale to jest ten plastik taki nie, nie gładki, tylko ten taki szorstki, taki, jak to się mówi, że ryflowany jest, nie? To jest właśnie taki plastik ryflowany. No i oczywiście mam też y, kawałek ramy do oklejenia, ponieważ tutaj emblemat i, i loga będą przechodziły przez całą ramę. Y, rama musiała być oklejona specjalnie. Mamy zupełnie inną folię, która niestety nie występuje w takim kolorze, więc musieliśmy zrobić e, taki trik, że Przekleiliśmy tą folię na kolejną folię ze specjalnym podkładem, taki, który będzie się trzymał właśnie takich metalowych części. No i całość przykleiłem tutaj i wtedy mam pewność, że to się nie odklei, ponieważ zwykła folia, bardzo często się pytacie, o co się dzieje z ramą. To zależy od tego, jaką strukturę ma rama. Jeżeli jest chropowata, trzeba użyć inną folię. Jeżeli jest gładka, spokojnie możecie używać tej folii, która jest tutaj. Więc przechodząc do głównego tematu, popatrzcie, mam tutaj ten boczek. Ten jeszcze nie jest wyczyszczony, on już jest zdemontowany z motocykla, ale wygląda mniej więcej tak. Tutaj już sobie umocowałem jeden, zaraz go jeszcze doczyszczę, już zgarnąłem z niego ten główny brud, taki najważniejszy. Zaraz jeszcze tutaj widzę, że kilka e, śladów pozostało. E, zwróćcie uwagę na to, że ta owiewka ma dwa trudne elementy. Popatrzcie, ten jeden element, który jest taki trudny, to jest to, to jest to przetłoczenie, a także tutaj jest taka głęboka bruzda, która wchodzi, tutaj światła idą, tutaj te drugie światła, te, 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 te brzydkie, no i tutaj jest taka bruzda. Ta bruzda na sto procent będzie nam robiła problem, ale obawiam się, że jeżeli naciągniemy tutaj, znaczy jeżeli tu włożymy sobie folię, tutaj ją naciągniemy, to jest teraz jest proces planowania. Ja, zwróćcie uwagę, że najpierw sobie oglądam owiewkę i planuję, co zrobię. Więc wiem, że tutaj nie będę mógł nic naciągnąć. Nic, ani grama, ani jeden procent, ani nic, mimo tego, że folia może się rozciągać. Gwarantuję Wam, że ona tutaj będzie miała tak niską y, adhezję w tym, przy-, w tym przypadku, że nie będzie się trzymała. Ona po prostu będzie się słabo kleiła, prędzej czy później ona się odklei, więc nie mogę sobie pozwolić na praktycznie żadne naciąganie folii. Skoro nie mogę tutaj naciągnąć, to będę musiał ją naciągać tutaj, a tutaj także tego bym nie chciał. Więc co zrobić? Zaplanowałem w ten sposób, że tutaj włożę folię, zacznę w ogóle od oklejanie od tego miejsca. Włożę folię nienaciągniętą, bardzo luźną, zacznę stąd ją oklejać, będę jechał w tą stronę. Tutaj będę musiał naciągnąć, ale nie naciągnę, więc zrobię po prostu wklejkę. Wkleję sobie tutaj ten element. Zdecydowałem się na wklejenie tutaj, a na przykład nie tutaj, kombinowanie z wklejeniem, dlatego że tutaj mam dosyć ostre ranty i te ranty pozwolą mi ukryć miejsce łączenia tej folii jednej z drugą i ona będzie płynnie przechodzić z jednego miejsca do drugiego. Ta owiewka jest taka sama, tylko jest obiciem lustrzanym. Wrapper cleaner yy, od folii samochodowych, yy, rzecz, która jest must have. Dobra. I jadę bardzo dokładnie te zagłębienia. Ciach, ciach, ciach. Tutaj. Ok.
Zobaczcie, że niektóre brudy są takie, że trzeba je dokładnie wymyć. Zwróćcie na to uwagę, bo, no bo po prostu warto. Potem będziecie mieli to pod folią i będzie widać i będziecie niezadowoleni, czy ktoś, komu tam będziecie oklejać, będzie niezadowolony. Tutaj mam kawałek folii, który później wykorzystam do y, o, o, oczywiście oklejenia całego boczku, ale teraz odetnę sobie tylko i wyłącznie ten kawałek. O, ostry nóż powinien być. Już Wam kiedyś tłumaczyłem, co to jest. To jest y, taka y, taśma knifeless tape, y, czyli tasiemka, która ma żyłkę w środku, przyklejamy ją, y, potem naklejamy na to folię i odcinamy sobie to, co, to, co jest pod spodem, czyli kształt tej żyłki, którą ułożyliśmy, wytniemy w folii i będziemy mogli ją, nie będziemy musieli ciąć nożem po, po lakierze. Więc ja sobie nóż na razie odkładam. Ułożę sobie z knifeless tape'a tutaj te elementy, które będę chciał wyciąć. Jadę sobie po rancie. Dobra, raz. Dobra. Mógłbym to zrobić nożykiem, ale doszedłem do wniosku, że bez sensu, bo skoro jest tutaj tasiemka, to, to po co się bawić nożem, ryzykować, um, ryzykować za uszkodzenie, uszkodzenie lakieru. Dobra, to jest ta i to jest ta. Nacinam odrobinkę folię, żeby mi na pewno dobrze wycelowało, bo no wiecie, to są bardzo malutkie elementy, nie to co w samochodzie. W samochodzie nie trzeba aż tak bardzo, podczas oklejania samochodu nie trzeba aż tak bardzo trafiać i celować. Natomiast no tutaj jest bardzo precyzyjnie. W sumie liczy się nawet nie co do centymetra, tylko nawet co do milimetra. I po prostu ciach, to mi wycięło. Popatrzcie, wyciągam sobie teraz i mam idealnie równo docięte. Zaraz zobaczę, czy tam pod spodem... Nie, nic nie ma, czyli jest, czyli jest dobrze. Wyciągam śmieci. Cyk. No, tyle mi pozostało, więc dosyć ekonomicznie. Nożyk i dokładnie to samo co z tym. Lekko tylko natnę folię, żeby ukierunkować. Dosłownie jakiś tam pół centymetra tej folii nacinam.
Ok, no i jadę ci. Zwróćcie uwagę, czego ja nie robię. I wbrew pozorom to jest bardzo ważne, żeby to wszystko dobrze spasować, żeby wszystko do siebie pasowało. Wiecie, czego nie robię? Nie śpieszę się. Eee, lepiej jest ułożyć, niż eee, przeciąć i zmarnować folię. Lepiej jest to dwa razy zmierzyć, dwa razy dopasować, niż rzeczywiście mieć potem problem. Już troszeczkę układam sobie folię, leciutko ją ciągnę, ale tylko w kierunku tego zagięcia, dlatego że zwróćcie, że ona uwagę, że, zwróćcie uwagę na to, że ona już sama mi się tutaj chętnie układa. Wezmę tylko jeszcze raklę, żeby ją po prostu tam ulokować i to bardzo, bardzo dokładnie. O, o, o. Dobra, mam. No i teraz tylko górę, która i tak czy siak będzie odcięta, bo w końcu mamy tam knifeless tape'a. Jest, jest. No idealnie wyszło. Ile będę potrzebował? Będę na pewno potrzebował tutaj, stąd dotąd kawałek. Ok. Dobra, i mogę się pozbyć tak, tu i tu, więc tego i tego się od razu pozbędę. Dobra. I tutaj też. Dobra. Ok. I to mi się tutaj zmieści. Super, to mam na tamto. No teraz druga część. O. No i patrzcie, idealnie też mi tutaj się zmieści. Cyk. I co, tego nie będę potrzebował. Tutaj. To jest tak. No a reszta może sobie na razie zostać. Dobra. To się jeszcze kiedyś przyda. To się jeszcze kiedyś przyda. Więc mamy tutaj tak i tak. Największym tego typu problemem w związku z, z tym oklejeniem jest to, że folia będzie Wam się zawijała i będzie przyklejała się do tej drugiej części ścianki. Będzie powodowało to, że cały czas będziecie się denerwował, bo się Wam coś będzie przyklejać, będzie się naciągać i tak dalej. Najlepszym rozwiązaniem jest wzięcie kawałka papieru i po prostu na czas oklejenia włożenie go tutaj. Ja sobie tylko dotnę ten kształt, żeby on był w miarę, mm, w miarę dopasowany do łuku.
Myślę, że taki będzie ok. Będzie. Dobra. I zaraz sobie to przykleję. Zaraz, zaraz już idę. Dobra, biorę sobie ten kawalątek. Ok, tu. Przyklejam go sobie. Przyklejam tym śliskim na zewnątrz, czyli folia będzie się opierała o po prostu o ten kawałek śliski folii, nie będzie mi się przyklejała. Jak się uporam tutaj z wnętrzem, to dopiero wtedy wyciągnę i przykleję to sobie. To proste rozwiązanie. Tak, czyli jeszcze raz, przyklejam sobie ten papier, który jest pod spodem, ten podkładowy tutaj, w przeciwległą, na przeciwległą ściankę, dlatego, żeby ta folia mi się tutaj nie przyklejała do tego, przypadkowo nie przyklejała. Ja sobie ją potem wyciągnę i przykleję tak, jak będę chciał. Prosty patent, a naprawdę bardzo dobry. Dobra. I to idzie tu, tu i tu. Ok. Popatrzcie, i tak jak mówiłem, to mam papier przyklejony do ścianki tu z tyłu, tak, żeby mi się ślizgało. I sobie tylko i wyłącznie wkładam folię i ją wkładam tutaj. Popatrzcie, ona tutaj nawet mi się nie przykleja. Popatrzcie, nie klei się. Więc ją sobie wciskam i mam święty spokój, że coś mi tutaj nie pójdzie, albo coś się nie zmieści, albo coś się przyklei. Popatrzcie, ciach. Tu tylko muszę sobie troszeczkę naciągnąć folię u góry. Bo już mi tam zaczyna brakować. Dobra. Popatrzcie. O, wklejam sobie kolejne, kolejne, kolejne. No i jestem na samym końcu. Mam idealnie przyczepione wszystko do tej. No i teraz jak już mam jedną stronę przyczepioną, odklejam sobie tą folię z tyłu. Ciach. Ciach. Wyciągam. Popatrz. Nagrywasz to? Zobacz, najgłębsze zakamarki mam idealnie przyklejone. Patrz. Nie naciągnięte, ani nic. Popatrz. Cyk. Cyk. Widzisz? Popatrz, jakie głębokie, za, głęboki, yy, głębokie przetłoczenie i zero jakichkolwiek problemów.
Dobry patent, nie? Dobry. Dobry, bo prosty. Dobra, już. I teraz popatrz tutaj, weź, weź zerknij tu. Tutaj mam y, wklejony pod spodem, y, wklejoną tą wklejkę. Tutaj pod spodem nie mam i wiem, że ona jest tylko na tej ściance tutaj, wewnętrznej, więc już widzę, widać to na kamerze, gdzie jest?
Mhm, mhm.
Już, to widzicie, że tutaj już się zaczyna pojawiać, więc sobie troszeczkę kawałek dalej, o jakieś tam dwa trzy milimetry, zacznę ciąć, nie? Ok. Powolutku, żeby niczego pod spodem nie przeciąć. Tnę sobie tutaj, ciach. Gdzie to tam dosięga? Mniej więcej tu. Dobra. Zobaczcie, że już pod spodem wiem, gdzie jest czerwony kolor, a gdzie jest biały. Widzicie? Tu wszystko widać. Widać? Widać. Więc ta folia ma mi przykryć ten biały kolor i już. A wiem, że tutaj sobie zostawiłem kawałek, więc sobie to odcinam. O. O, i tu już mi jest niepotrzebne. Popatrzcie, teraz sobie tylko i wyłącznie przyklejam to, co mam. Górę, cyk. I dół. O. No popatrzcie, mam całkiem przyzwoitą wklejkę. Leciutko tylko widać mi to, co jest pod spodem. Można by było to odciąć, no ale wiecie co, zostawię, dlatego że ona sobie tutaj dużo zachodzi. Z drugiej strony poniżej, to co zrobiłem, weź dawaj, przejdź. Tu. I też jest, zobaczcie, wklejka zrobiona. Cyk, dokładnie tym samym sposobem. Tutaj nawet nie widać, gdzie ona, gdzie ona jest cięta, a ona jest cięta tutaj. Popatrzcie, tu, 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 tu. Jakbyśmy odkleili, to będziemy mieli taki trójkątny otworek w folii. No, tak to z bliska wygląda. Ta folia nie jest naciągnięta, nie muszę się niczego obawiać, po prostu oklejam to i to będzie trwa, to będzie praktycznie nieśmiertelna, nieśmiertelny element, dlatego że nie jest w ogóle, w ogóle naciągnięty. Tyle.
Ta R jeden jest naprawdę bardzo fajnym projektem, dlatego że wykorzystuję w niej praktycznie wszystkie techniki, które, które udało mi się stworzyć czy yy, dobrać do, do, do tego projektu. Więc e, wydaje mi się, że to wygląda dobrze. Popatrzcie, środek też wykończyłem. I mam dla Was też jeszcze jedną zapowiedź. Powstanie taki odcinek nawet przy tym motocyklu, po prostu przy następnej owiewce to zrobię. W jaki sposób, popatrzcie, tak wykończyć owiewkę od środka, czyli jak sprawić, po pierwsze, żeby ona była czysta, czysta w rozumieniu tego cięcia, ale także jak zrobić, żeby ona była trwała, dlatego że tutaj to są zakamarki, gdzie dostaje się woda, brud i tak dalej i ta folia, która tutaj będzie zawinięta, na nią tak naprawdę działają gorsze czynniki niż na tą, która tutaj jest, bo tutaj co, no owiewają powietrze i tak dalej, natomiast tutaj gromadzi się wewnątrz, tutaj będzie się gromadził brud i kurz, czyli wszystko to, czego folia najbardziej, najbardziej nie lubi. Yy, dobra, słuchajcie, Facebook, Instagram, nie będę wam tutaj już motał, co w nich jest, bo wszyscy to doskonale wiedzą. Zerknijcie, Olo co chwilę tam wrzuca yy, fajne filmiki, jedne kontrowersyjne, drugie mniej kontrowersyjne, yy, ale na pewno yy, jeśli się czegoś nie nauczycie, to na pewno uśmiechniecie się i zrobią wam dzień. Yy, z mojej strony to na tyle, a ten motocykl wygląda w całości właśnie tak. Zerknijcie. Trzymajcie się, do zobaczenia i do następnego odcinka. Yy, no, to <laughs> chyba tyle. Na razie.